No to drugie weź.
Witamy was już... Tak, już witamy was w drugiej części. Bo oczywiście ReDi musiał pięć minut chodzić po mapie, błądzić i szukać, gdzie jest.
Zgubiłem się!
No właśnie, zgubił się. Tylko gdzie on teraz jest? No idziesz.
O, już piętnaście minut.
Tam, gdzie byłeś, tam, gdzie się spałnisz.
No ja, ja miałem drugi spawn, wiesz? Ja się spawniłem gdzieś indziej teraz.
Ale tam, w takim miejscu, gdzie tam masz takie jakby wyjście tam.
Dobra.
No takie dwie twoje wieżyczki czerwone tam stoją. No idziesz, bo to jest star starcie snajperów. No brawo! Żeś dał czadu.
No, żeby było jeszcze dwadzieścia minut. I teraz powalczymy, dziecko.
No oby. A, Jezus, marno to.
No i dwadzieścia minut. Będą trzy części.
Jezus. Nawet ponad trzy części dla... Dobra, idziemy.
Fajnie, że jestem szpiegiem.
Spyem jesteś? No. ReDi Spy. I teraz pytanie, gdzie jesteś?
Tam, gdzie ten gościu.
Fuck, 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 fuck. Gdzie jest ten, ten gościu?
No to masz, naciśnij środkowym gościem. Wiesz, jaki masz takie coś na żółto chyba, nie?
Mhm. Zatrzymaj więźnia.
No to ja tam jestem obok niego.
A, okej, okej, idę tam już. Idę zatrzymać więźnia. Trochę mam tam. Ale nieważne. Nie będziesz. No fuck. Okej. Dobra. Dobra.
Ty gnoju, w dupę sobie tego granata.
<laughs> I zginął! Użyj.
Gdzie ty kutasie jesteś?
Użyj. Hej!
No spierdalaj z tym!
Hej!
A ty chuju! No ja muszę teraz iść tam od początku. Headshota mi strzelił. Ale cię fajnie zaskoczyłem. Ja tam z, z, no trochę tam.
Trochę. Jakiś bieg, jaki ty miałeś zaciech.
Ty w... No zaciek, bo ty nic nie wiedziałeś, taki patrzysz się, gdzie ty jesteś.
Gdzie ten lamus tam napierdala z granatów, co?
No ja na górze byłem, nie? Fuck, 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 zaraz zginiesz, szmato. No fuck! Co?
Tak odleciałem.
No Jezus, granatem mnie. Jedną się jara. Wiesz, że zginiesz. Muszę zatrzymać tego jebańca.
No chyba ty prędzej, ja jestem snajperką chodzę tylko.
Ja też ze snajperką, a jeszcze.
Ta, a, ta i shotgunem w łapie. Ty tu.
Giń, więźniu. Ja go biję tutaj. Biję szmatę. No i co zrobisz w takiej sytuacji? Dobra. Już zatrzymałem szmatę. Głupi więzień.
Za chwilę zobaczę, co ja robię.
No co, kubkę strzelić z rana.
No, na ciebie.
Okej. Tak to też. No, idziesz? Ja tu mam dla siebie niespodziankę małą.
No tak, chyba idę, nie?
No to dobrze.
Gdzie ty jesteś?
No tam, gdzie więzień twój.
Ja patrzę w...
No stoję przy więźniu.
Dobra.
No okej. The Elder Scrolls pięć mój kolega gra. Fuck. Co ty żeś odwalił? Co ty żeś odwalił? A z góry mnie wziął. Mój kolega gra w The Elder Scrolls pięć. Fuck, jak fajnie ma. Ah, dobra, gramy. Też chcę w The Elder Scrolls pięć chcę zagrać. Ja se kupię The Elder Scrolls jeszcze, zobaczysz. Będę grał, no.
No, kuta zastrzeliło ja.
Szłeś pode mnie, stary. I twojego więźnia teraz biję. O którego tak...
To chuj ci w dupę i ci można tylko rodzynę wylizać.
Jest. Jest.
Jedno pytanie, co jest, co, czego jest więcej? Dwa kilo pierzu czy dwa kilo metalu?
No, dwa kilo pierwsze.
Na przykład nie wiem. No i to jest dobrze, bo te, tego jest więcej, a nie. Niektórzy z mojej klasy wydali yy, metalu.
Aha. O fuck, ten już... Popieprza. Co ty żeś zrobił z moją wieżyczką biedną? No piętnaście minut zostało.
No właśnie.
No i idziesz tutaj? Do swojego więźnia? No fuck! Skąd? No Jezus, skąd ja się pytam?
O patrzcie, smocha za mną stoi.
Jaki smochas?
Mój brat.
No nie ma go nigdzie.
No ale za mną z tyłu jest.
Mhm. Tak? O sie...
No, no na łóżku siedzi.
O siema, smochas. On mnie słyszy?
No słyszę. Spierdalaj ty kutasie. Ja...
<laughs> Giniesz.
No chyba chciałbyś.
No, chciałbym bardzo, żebyś zginął. Fuck! Uciekam, uciekam, uciekam.
Tylko małpa z ciebie.
To wiem. Wychowałem się wśród małp. No fuck! Co ty masz za snajperkę? Ty masz tą Dragonow?
Co? To jest snajp... Mam karabin.
No debilu, nie ma karabinem, mówiłem ci!
Jak rzuciła tego granata.
Kurwa.
Żartuję, to jest snajperka taka inna.
Dobra, tak się chcesz bawić.
Zmodyfikowałem sobie inaczej.
<laughs> Ta, potrójny ogień. Dobra, zaraz zobaczymy sobie. Okej. Jak tam chcesz sobie, stary, pogrywać ze mną tak, to pogrywaj sobie.
Tu. Ty gnoju, chuj ci tu. Headshot.
Fuck. Aj.
O, ja jestem tym tutaj, tym białym.
No, brzydki jesteś, fuj.
O ty!
Nie, ja jestem taki ze zielonymi włosami.
A ciebie nie ma.
No wiem właśnie. Dobra, nara.
Spóźniłeś się.
No i co z tego? No i tak tu nie chodziło o to. Dobra, my wrócimy, jak już będziemy. Tak?
Tak.